Witam Was serdecznie na moim kanale, z tej strony Marlo. Jak obiecałem Wam jakiś miesiąc temu, wracam do Was z nową serią z gry Imperator Rome. Oczywiście jest to Imperator w wersji drugiej, czyli Marius Update. W tym odcinku chciałbym poruszyć pewne kwestie organizacyjne, omówić to, jaki mam pomysł na tą serię, no i tutaj wprowadzić Was w pierwsze kroki w rozgrywce. Cała seria będzie miała walory edukacyjne również, tak jak to było do tej pory, także jeżeli szukacie jakiejś prostej formy poradnika, no to będę starał się przemycać jak zwykle pewne rady dla Was. To się nie zmieniło. Jeżeli chodzi o częstotliwość powstawania serii, no to tutaj muszę coś zaznaczyć. Jak być może wiecie, kanał ten tworzę w formie amatorskiej. To też wydawanie dla Was odcinków e, przez cały tydzień lub kilka razy w tygodniu jest dla mnie po prostu na tą chwilę niemożliwe. Dlatego właśnie e, planuję, aby ta seria pojawiała się cyklicznie raz w tygodniu. Taka częstotliwość będzie dla mnie najwygodniejsza, aby dać mi czas na nagrania i montaż, tak aby dostarczyć Wam jak najlepsze treści. Przejdźmy zatem do omówienia kolejnych kwestii, jakie chciałbym poruszyć w tym materiale. Jak widzicie, jesteśmy w standardowej wersji gry, co widać tutaj po dolnym oznaczeniu, czyli w wersji oryginalnej, niezmodowanej, jak widać też po napisach. Tutaj na wstępie chciałbym właśnie opowiedzieć o spolszczeniu, które mieliśmy możliwość ogrywania wcześniej, a które będziemy oczywiście w przyszłości testowali. Dlaczego nie testujemy go od początku? No to już właśnie wyjaśnię. Pozwoliłem sobie sprawdzić to spolszczenie i przetestować je w kilku rozgrywkach. Niestety muszę uznać, że jest ono jeszcze na tyle niekompletne, że wstrzymam się na razie z jego publikacją, tak aby twórcy mieli czas na to, żeby dokonać wszelkich możliwych poprawek i żeby ta polska wersja gry była jak najbardziej kompletna. Oczywiście nie oznacza to, że sam mod jest niegrywalny, bo tak nie jest. Jest on bardzo dobrze wykonany, w niektórych miejscach tłumaczenia są bardzo dobre i nie mam co do tego żadnych zastrzeżeń. Chodzi tylko o ilość materiału, jaki został przetłumaczony. No i jeszcze nie jest to w pełni przetłumaczona cała rozgrywka, także damy twórcom czas, aby mogli wprowadzić wszystkie zmiany i wtedy e, będzie oczywiście dla was lepiej, jako dla widzów, żeby obejrzeć już bardziej kompletną e, wersję tego moda. Jednak co się odwlecze, to nie uciecze, a w międzyczasie będziemy mogli poświęcić się zdobywaniu na przykład achievementów, których niestety do tej pory nie miałem okazji odblokować ze względu na praktycznie ciągłą grę na modach. W tym miejscu wspomnę też, że cała seria będzie miała charakter ciągły. To też jeżeli przegramy jakąś nacją, to nie oznacza końca serii. Wręcz przeciwnie, zmienimy nację lub pozostaniemy przy tej samej i będziemy starali się rozgrywkę na nowo wygrać, stosując może inne strategie. Także tutaj raczej nie planuję większych przerw w nadawaniu wam kolejnych odcinków. Dobrze, moi drodzy, w takim układzie myślę, że możemy już przejść do mapy wyboru nacji. I tak, moi drodzy, jesteśmy właśnie w mapie głównej całej rozgrywki, gdzie będziemy właśnie teraz wybierali pierwszą nację w naszej serii. Zadałem wam w poprzedniej serii właśnie pytania dotyczące tego, jaką nację chcielibyście zobaczyć w nowej, nowej serii po Imperatorze jeden zero, czyli właśnie w tej wersji drugiej, odświeżonej. Brutalnie została nam przerwana właśnie rozgrywka Rzymem. Zaproponowaliście też, że być może moglibyśmy wrócić do Rzymu i zacząć w nowej wersji gry właśnie potyczkę Rzymem. Bardzo mnie kusi właśnie ta opcja. Proponowaliście również Kartaginę, Imperium Seleukidów i Egipt. Wszystkie te wybory są naprawdę znakomite i, i dziękuję wam za to, że zabraliście swój głos w komentarzach. Naprawdę dało mi to wiele do myślenia i kilka pomysłów na to, jak można by później tą serię prowadzić. Na początek wydaje mi się, że dobrym wyborem właśnie jest Rzym, ponieważ nie dokończyliśmy tamtej kampanii.
Nie dość, że wyszła nowa wersja gry, która całkowicie zniszczyła poprzednie save'y i nie mogliśmy wybrać się dalej niż za Półwysep Apeniński, to też w tej nowej wersji gry odblokowane są, dostarczone właściwie są takie mechaniki, które aż korci mnie, żeby przetestować właśnie grając Rzymem. To też wydaje mi się, że na początek tej serii właśnie wybierzemy Rzym. Ale dla tych, którzy chcieliby zobaczyć inną nację, od razu śpieszę z informacją i przypomnieniem. Ta seria będzie miała charakter ciągły, także pozostałe nacje na pewno będziemy mogli wprowadzić w tej serii w życie i będziemy mogli nimi grać. Także nie mówię tutaj ostatniego słowa. Rzym to nie jest pierwsza i ostatnia nacja w tej grze, także będziemy na pewno wracali też do Kartaginy, do Egiptu czy do Imperium Seleukidów, chociaż ogrom tego imperium dzisiaj wydaje mi się nie do opanowania jak na jednego gracza. Jeszcze tak dużą, tak dużym terytorium w tej grze nie miałem okazji zawiadywać, także zobaczymy. Zobaczymy, jest to wszystko przed nami. Rzym będzie taką platformą startową dla nowej serii. Mam nadzieję, że to właśnie da nam takiego kopa do tego, żeby nagrywać kolejne odcinki właśnie z tej gry. Co do samego tego ekranu. On się trochę zmienił, podpowiedzi jest trochę więcej, także już tu na starcie dam kilka wskazówek dla nowych graczy, kilka małych podpowiedzi. One były bardzo zbliżone do tych z pierwszej wersji gry, ale tu w tej wersji również nie straciły one ważności, także jest to głównie wprowadzenie dla osób, które wcześniej nie miały styczności z Imperatorem. Na mapie głównej e, widzimy mnóstwo, mnóstwo państewek, które możemy, którymi możemy zagrać. E, no i tutaj już wiele osób może zacząć się frustrować, dlaczego aż tyle e, i które wybrać, e, czy jeżeli wybiorę jakieś malutkie państewko, czy mam jakiekolwiek szanse i tak dalej, i tak dalej. Decyzja nie jest łatwa, wbrew pozorom. Dla osób, które oczywiście znają takie gry jak Europa Universalis czy Crusader Kings, ta decyzja będzie trochę prostsza, wiedzą gdzie szukać pewnych podpowiedzi. No ale jednak są osoby, które nigdy nie miały styczności z grami Paradoksu, no i tutaj może się ta decyzja okazać zbyt trudna, a potem wybór, zły wybór dokonany właśnie na tym ekranie może powodować tylko frustrację później wewnątrz rozgrywki. No i jednym słowem, yy, zabrać wam całą przyjemność z, ze zgłębiania się właśnie w tę grę. Dlatego właśnie yy, spójrzmy sobie najpierw na samą górę ekranu. Mamy tutaj do dyspozycji yy, pewne filtry. Są to filtry map. Jak widzicie, tu jest mapa terenu, kolejna mapa terenu i tu mamy mapę polityczną, mapę kulturową, czyli widzimy, jakie kultury zamieszkują dane regiony opisane, jaka religia, jakie towary. Jest to bardzo ciekawy też ekran dla bardziej zaawansowanych graczy, ponieważ wybór określonego kraju, który już posiada w swoich obrębie, w swoim obrębie jakieś określone towary, może się okazać kluczowy. Na przykład jeżeli chcecie dokonywać podbojów czy rozwijać potęgę handlową, ma to ogromne znaczenie, ponieważ właśnie wybór tych surowców strategicznych na początek może okazać się zbawienny, ale to bardziej doświadczeni gracze docenią. Dla początkujących proponuję skupienie się raczej na tym właśnie filtrze. Ten filtr dotyczy rodzaju rządów, jakie są na danym terenie. Na zielono mamy plemiona i od tego zaczniemy. Plemiona zamieszkują właściwie największą część świata i są one jednocześnie najtrudniejszą dla początkujących rozgrywką. Dlaczego? Całość rozgrywki opiera się również na rozwoju cywilizacyjnym, a plemiona zazwyczaj są najniżej rozwiniętą cywilizacyjnie rodzajem rządów w całym starożytnym świecie. No i tutaj zaczynacie od poziomu raczej minusowego cywilizacji niż od dodatniego. To może się okazać bardzo, bardzo znamienne w skutkach, ponieważ wybieranie właśnie zacofanych krajów będzie wam później uniemożliwiało pewne działania, które moglibyście dokonać już na starcie. Następnym ważnym typem rządów jest monarchia i ta zaznaczona jest na mapie na czerwono. Jest to druga co do wielkości, e, co do wielkości właśnie typ, jest to drugi co do wielkości typ e, rządów na świecie, najbardziej spopularyzowany, no i on jest zdecydowanie najłatwiejszy. E, Dlaczego najłatwiejszy? Otóż rządy w danym kraju są bardziej stabilne właśnie w monarchiach. I to monarchia ma jedną rodzinę, w której właśnie, na której spoczywa cała władza, ta rodzina musi się rozwijać. Jest to bardziej e, stabilna sytuacja niż w przypadku, i tutaj właśnie przejdziemy do kolejnego typu rządów, czyli do e, demokracji. No i w demokracji, czyli republiki, zaznaczone na niebiesko, To jest coś pomiędzy właśnie plemionami a monarchią, czyli tutaj mamy bardziej rozwiniętą formę rządów, jest ona bardziej rozwinięta cywilizacyjnie i tak dalej, i tak dalej, ale niesie ze sobą również chaos. A skąd się ten chaos bierze? To oczywiście wiemy nawet z czasów dzisiejszych, czyli stąd, że nowe wybory oznaczają chaos w państwie, spadek stabilności państwa, no a co za tym idzie, spadek lojalności postaci i różne reperkusje, które później będą miały odzwierciedlenie w waszej polityce zewnętrznej i wewnętrznej, czyli jednym słowem są to dodatkowe utrudnienia, które powodują, że rozgrywka staje się na polu politycznym trochę większym wyzwaniem. I jako podsumowanie typu rządów dla osób początkujących proponuję od razu kierować się w kierunku monarchii. Będzie to zdecydowanie lepsze niż wybranie na przykład plemienia, które jest zdecydowanie najtrudniejszą formą rządów, no a zaraz po niej jest demokracja, która wprowadza pewne czynniki właśnie chaosu w postaci wyborów, no i tutaj zmiany polityki i różnych takich um, kierunków, w jakich wasza, wasza władza będzie szła. Dobrze, kolejne aspekty. To tutaj jest okno populacji. To też jest dosyć ważne okno i dla osób bardziej zaawansowanych jest to zdecydowanie jedna z ważniejszych, jedno z ważniejszych ekranów. Jak widzicie, na jasny zielony mm, mamy zaznaczone tereny, które są najbardziej y, zaludnione. No i co za tym idzie? Tam, gdzie jest więcej ludzi, jest więcej rąk do pracy i więcej żołnierzy, czyli łatwiej jest zarządzać, łatwiej jest atakować, łatwiej jest się bronić. Jeżeli jesteście początkującym graczem, wybierzecie jeden z krajów, który ma najwięcej jasnozielonych punktów. No a tutaj takich punktów na przykład Imperium Seleukidów, yy, Imperium Seleukidów czy Antygonidów posiada wiele. Także są to niewątpliwie miejsca, w których warto zacząć. Jak sobie obejrzymy całą mapę czy Indię, no to Europa w tym wypadku mocno koncentruje się właśnie na Półwyspie Apenińskim czy w Grecji. No i właśnie tam wydaje mi się, że powinniście stawiać swoje pierwsze kroki. Dobrze, nie przedłużając bardziej, na końcówkę już praktycznie tego odcinka, jak obiecałem, wybieramy Rzym. No i tutaj na tym ekranie widzimy kilka ważnych informacji. Tutaj powinniście y, mocno zwrócić uwagę przede wszystkim na bonusy, jakie są przyznawane danej nacji. Każda nacja ma swoje, one wywodzą się z pewnych rozwiązań historycznych, ale tutaj skupmy się na Rzymie. Rzym posiada morale do flot minus pięć procent, nawigacja, yy, przepraszam, integracja, tempo integracji plus zero przecinek dziesięć, to jest bardzo dobrze. Na, na sam początek jest to dobry bonus integrowania innych kultur zagranicznych. O, o tym później. No i tutaj y, mnożnik zwiększania y, wojska poborowego, czyli właśnie y, Levy Size Multiplier jest na dwa przecinek pięć procent. Wydaje mi się, że na początek jest to naprawdę z-, fajna cyfra, która pomoże nam po prostu w kompletowaniu większych armii, zanim osiągniemy poziom legionów, bo jak przypominam, w tej wersji gry nie są legiony już dane nam na starcie, a trzeba sobie je stworzyć. Także tutaj na początku opieramy się tylko i wyłącznie na wojskach poborowych, czyli, czyli takim pospolitym ruszeniu. No i tutaj poniżej mamy religię, oczywiście jest to hellenizm. Hellenizm jest znany na pewno z historii, dlatego nie będziemy się skupiali na tym. Kultura romańska, jest to chyba oczywiste. No i najciekawsze informacje mamy tutaj, czyli mamy to, kto rządzi naszą nacją i to, jakie posiada ona atrybuty. W Rzymie mamy dwóch konsulów. Jest to konsul i współkonsul, co wiecie również z pierwszej serii. No i oni mają swoje atrybuty: wojskowość, finezja, dyplomacja, czyli charyzma, no i oczywiście pobożność. Wszystkie te czynniki są bardzo istotne, w szczególności czynniki tego pana, który jest głównym dowodzącym właśnie kraju Rzym. Jest to oznaczone tą złotą monetą i na jego współczynniki musimy największą uwagę kłaść, ponieważ będą one determinowały to, jak będziemy radzili sobie w dyplomacji z innymi krajami, czy wewnątrz, jak będziemy walczy-, w walce sobie radzić, czy jak będziemy w sprawach religijnych postępować, czy będziemy mocno pobożni, czy mniej, czy będziemy mieli przychylność bogów, czy nie. Wszystko ma znaczenie. Finezja raczej odpowiada za rodzaj tego, jak postać potrafi sobie radzić, zarządzając prowincjami, czyli jak, jak, na, jak jest na tyle elastyczna, żeby poradzić sobie właśnie w takich zadaniach.
Dobrze, i kolejna rzecz to właśnie populacja, czyli jest ona oznaczona również cyfrowo. No i tu wiemy, jak się rozkładają populacje w Rzymie, na jakie warstwy społeczne. Warstwy społeczne omówimy później. No i tutaj mamy dyplomację, czyli z kim aktualnie co się dzieje. W tym wypadku mamy poddanych, czyli wasali i są to Frentania, jak to było do tej pory, Pelignia, Nuceria i Marsia. No i one są tutaj po najechaniu zaznaczone, gdzie się mieszczą, co, co widać od razu na mapie. Poniżej mamy stopnie trudności. No i tutaj nowy gracz może zainteresować się poziomem easy, czyli łatwym. Będzie on niewątpliwie ułatwieniem. Ortodoksyjni gracze w Imperatora mogą się ze mną nie zgodzić, powiedzą, że po co, czy ortodoksyjni nawet w Europie Universalis, czy Crusader Kings będą mówili dokładnie to samo. Po co obniżać poziom trudności? E, ta gra jest, e, ta gra też ma stanowić wyzwanie. Ja osobiście uważam, że każda pomoc na początku może się przydać. Nawet mamy tu poziom bardzo prosty, także możecie sobie zacząć od bardzo prostego i stopniowo kolejne rozgrywki przechodzić aż do normalnego. No i oczywiście później dla większych wyjadaczy są poziomy aż do bardzo trudnego, także tutaj na pewno każdy znajdzie coś dla siebie. Iron Man jest to właśnie tryb, w którym odblokowuje się achievementy. Ja sobie to zostawię, ponieważ chciałbym, korzystając z okazji i oczekiwania na spolszczenie, odblokować może kilka achievementów. Jeżeli chodzi o Mixed Gender Rules, no to tutaj chodzi o to, że możemy wybrać, aby kobiety były w taki sam sposób traktowane przy objęciu władzy jak mężczyźni. No i jest to taki ukłon w stronę kobiet. Nie jest on historycznie potwierdzony. Kobiety nie rządziły zazwyczaj w basenie Morza Śródziemnego. Oczywiście są wyjątki od tej reguły, jak wiemy z historii, ale zazwyczaj to mężczyźni właśnie rządzili, także to jest opcjonalne. Dla każdego z Was możecie popróbować sobie ten tryb. Co do obserwacji, jeżeli lubicie na przykład timelapsy i obserwować sobie rozgrywkę bez waszego udziału, no to właśnie ten tryb jest do tego, żeby zagrać sobie jako obserwator. Dobrze, także tu tyle tytułem pierwszego ekranu. Na początek nacje, które bym polecał dla początkujących graczy, to może wspomnę, że będzie to na pewno Egipt, będzie to Macedonia, Epir mniej, ale również. No i później duże państwa, e, duże państwa takie jak e, na przykład, chociaż nie, na początek zostańmy może przy tych, e, przy tych trzech. No i oczywiście Rzym. Rzym dla początkujących jest też e, dosyć okej. Nie jest to wyzwanie zbyt duże, ani też zbyt małe. Także jak już zapoznacie się z monarchiami, to Rzym powinien być właśnie zaraz potem. No i teraz możemy właśnie przystąpić do e, pierwszych kroków w grze. No i właśnie teraz pojawiamy się w naszej rozgrywce w Rzymie. Wstęp tutaj już jest Wam znany, także ten wstęp sobie opuścimy. Tutaj na tym ekranie możecie zapoznać się przede wszystkim z tym, skąd wzięliśmy się w danym miejscu w historii, czyli tutaj Rzym powstał w wojnie z Samnitami. No i zostały uwolnione takie miasta jak Neapol. Samnici są osłabieni, czyli zwraca się nam uwagę na to, że moglibyśmy pójść, ruszyć w kierunku Samnitów, że zagraża nam Etruria, która jest na północy, no i oczywiście, że gdzieś daleko za morzem znajduje się Kartagina, mityczne królestwo, które grozi nam tutaj podbojem właśnie całego basenu Morza Śródziemnego. No i jak Rzym sobie poradzi z tym wyzwaniem, jest pytanie. I właśnie na to pytanie będziemy chcieli odpowiedzieć w tej serii, więc za Republikę. Początek rozgrywki zaczynamy oczywiście na pauzie, gdzie możemy zainteresować się już kartami powyżej. No i to właśnie zaczniemy robić w pierwszej kolejności. Tak też zostawiam Was właśnie w tym momencie na tym ekranie i wrócimy w odcinku kolejnym do zapoznania się z kartami, wybrania odpowiednich polityk, kierunku dla naszego młodego Rzymu. Ja zapraszam Was już teraz na kolejny odcinek. A jeżeli materiał, który dzisiaj obejrzałeś, obejrzałaś, spodobał Ci się, zostaw koniecznie reakcję pod filmem lub miły komentarz. Będzie mi bardzo miło, jeżeli będziecie komunikować się ze mną właśnie w tej formie. Zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału. Wspomoże mnie to w dalszym rozwoju. A jeżeli ktoś z Was chciałby porozmawiać bardziej bezpośrednio, zapraszam Was właśnie w tym momencie na mój kanał na Discordzie. Dobrze, dobrze, to tyle na dzisiaj, także dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Mówił dla Was Marlo. Widzimy się już niebawem. Trzymajcie się. Hej, hej!